Nie gram w grę, zrozum, nie potrzebuję kwotu.
Co takiego?
Ja chcę tylko normalnie być.
Bekonem?
Nie gram w grę, potrzebuję.
Do końca życia.
Snickersa.
Ja chcę tylko normalnie
Śmieszy.
Patrzysz znowu się na mnie z zewnątrz, ale wewnątrz wszystko bez zmian. Chcę tak chipsy i wszystko za nie da. Wolę za nie hip-hop, bo tam
Taki duży, taki mały, może PiS.
i wykorzysta
Hej człowieku, w każdym wieku można PiS.
i wykorzysta Wiem, że żyję. Musiałem wyhodować Zawsze liczę na szczerą prawdę.
Otyłość.
Właśnie serwuję wam O nie, o nie, o nie, o nie.
Dezodorant.
Nie gram w grę, zrozum, nie potrzebuję. Ja chcę tylko normalnie z tobą być.